Witamy Państwa! Dziś jesteśmy w Vancouver. Pozdrawiamy z nowoczesnego BC Place, gdzie już za moment zabrzmi pierwszy gwizdek. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Mamy zestawienie drużyny gości na ten mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
For joining us today. Enjoy the match.
Gwizdek i zaczęło się. Ahmed. Fani chcą oddania strzału. Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej. To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Ta statystyka bramek strzelonych w trzech ostatnich meczach musi robić wrażenie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj licznik się nie zatrzyma i będzie trafiać dalej.
Attention Roy Tang. Please report to guest relations for an important message. Roy Tang to guest relations, please. Thank you.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle. Bassett. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Głęboka ta centra z narożnika. Tak to powinno się robić w obronie. Wycofanie piłki w pole karne. Co teraz? Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. White wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. Proszę tylko popatrzeć, jak złożył się do tego woleja, jak na treningu.
Colorado Rapids goal, number 11, Omir Fernandez.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Ahmed. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Wrzutka piłki w szesnastkę. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Mamy teraz powtórkę. To dośrodkowanie było po prostu znakomite, ale to, co było później, warto oglądać wielokrotnie. Idealnie odczytał trajektorię i przymierzył z woleja.
Na razie 2-0.
Goal, Colorado Rapids, number 10, Jordi Mihailovic.
Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. I ruszyła pierwsza połowa. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak...
Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się!
Wrzutka piłki w szesnastkę. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. No, o tej akcji będzie chciał szybko zapomnieć. Żeby tak spaprać dośrodkowanie, to naprawdę trzeba się postarać. Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. I rozpoczną z narożnika boiska. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Dobrze zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Nie dał szans na groźny strzał. Uwaga, strata może tu być kosztowna. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Oj, źle teraz. Oddana piłka za darmo. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Atak na rywala i odbiór piłki. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Wykłada piłkę na przedpole. Żeby nie było, że nie ostrzegaliśmy. Tego właśnie należało się spodziewać, patrząc na ich grę.
Zdecydowanie za bardzo oddali inicjatywę rywalom. Takie cofnięcie się nic nie daje, a tylko prowokuje właśnie takie sytuacje. Teraz trzeba gonić wynik. Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Mamy teraz wynik 2-1.
Number 11, Fafa Picault.
Bassett. To podanie powinno znaleźć partnera. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał, ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. To już ostatnie minuty tego spotkania. No i miejscowy zespół wciąż minimalnie przegrywa. Walka potrwa tutaj do ostatniej chwili.
Niedociągnięć na pewno było kilka. Nie pora rozstrzygać, kogo bardziej obciążają.
I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania!
Spójrzmy na tę piękną bramkę raz jeszcze. Przyjmuje piłkę tyłem do bramki, po czym zręcznie się obraca i strzela. Takie zachowanie wymaga doświadczenia i spokoju.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Bassett wkracza do akcji i odbiera piłkę.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Zagranie na dobieg. Popatrzmy. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak...
Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Wrzutka piłki w szesnastkę. I tak, piłka w siatce, proszę państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja. Oj, źle teraz. Oddana piłka za darmo. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż,
Wykłada piłkę na przedpole. Żeby nie było, że nie ostrzegaliśmy. Tego właśnie należało się spodziewać, patrząc na ich grę.
zdecydowanie za bardzo oddali.
I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.